Hej, witajcie wszyscy ludzie. Chwała Bogu za Jego słowo. Będziemy rozważać Biblię i Biblia będzie burzyć w naszym myśleniu różne warownie, które duch tego świata, szatan, poumieszczał tam przez lata. Ale nasz niebiański tata weźmie na tego diabła bata i <laughs> wypędzi go z naszego myślenia. Halleluja, chwała! Chwała Bogu za Słowo Boże. Słowo jest życiem. Ono jest młotem, który kruszy wszelkie warownie. Nie przypadkiem Bóg powiedział do Jozuego: włóż do Arki Przymierza, nie do Arki Prawa, do Arki Przymierza, tablicę z przykazaniami i chodź wokół twierdzy warownej Jerycha. I mury Jerycha runęły. To jest właśnie obraz tego, że jak Słowo Boże chodzi wokół naszej głowy, to w końcu warownia padnie i będziemy wolni. I zostaniemy po prostu uwolnieni. Kolejny obraz to jest taki, kiedy apostoł Paweł z Sylasem modlili się, zamknięci w więzieniu. Tam napisane jest, że więzienie zatrzęsły się, kiedy Boga uwielbiali, więzienie zatrzęsły się od fundamentu, od posad zostały poruszone i drzwi więzienia otwarły się i ludzie mogli wyjść na wolność. <laughs> Drzwi więzienia się otworzą, jeśli pozwolimy, aby Słowo Boga, uwielbienie nasze kierowane do Boga, mogło potrząsnąć podstawami naszego myślenia, mogło potrząsnąć tym fałszywym fundamentem, które przez lata system tego świata wpoił nam do naszego myślenia. Także czasem nawet nie widzimy, że pewne sposoby myślenia, sposoby reagowania, pewne nawyki myślowe w nas są po prostu z pozoru śliczne, a naprawdę demoniczne. Ale chwała Bogu za Słowo, za Słowo Boże. Ono jest życiem i ono będzie nas uwalniać. I dzisiaj jedną warownię zburzymy, taką warownię protestantyzmu, że apostoł Paweł uczył, że każdy może sobie dowolnie zachowywać święte dni Boga. Jakie chce. Może sobie zachowywać, może nie zachowywać. Musimy zobaczyć, co naprawdę apostoł Paweł uczył. Ludzie, którzy zaczęli zachowywać przykazania Boże, mogą się spotkać często z taką opinią, że apostoł Paweł w liście do Rzymian w 14 rozdziale mówił: niech każdy pozostanie przy swoim zdaniu, kto chce zachowywać dzień, dla Pana zachowuje, kto nie zachowuje dnia, dla Pana nie zachowuje. Tylko tam Paweł nie pisze na temat szabatu, a na temat zupełnie czegoś innego. Na temat debat związanych z zachowywaniem pewnych dni jako dni postu.
Ale po kolei. List do Koryntian, pierwszy rozdział. Napisane jest bowiem: wytracę mądrość mędrców, a przebiegłość przebiegłych zniweczę. No i zobaczycie, jak zaraz Bóg zniweczy przebiegłość tej argumentacji fałszywej, że apostoł Paweł głosił przeciwko zachowywaniu szabatu, że głosił taką swobodę, jeżeli chodzi o czwarte przykazanie dekalogu. Mamy list do Koryntian, pierwszy rozdział. Napisane jest, że Bóg wytraci mądrość mędrców, a przebiegłość przebiegłych zniweczy. Gdzie jest mędrzec, gdzie uczony, gdzie badacz tego, co doczesne? Czyż nie uczynił Bóg głupstwem mądrości świata? Skoro bowiem świat przez mądrość nie poznał Boga w Bożej mądrości, spodobało się Bogu przez głupstwo głoszenia zbawić wierzących, przez głupstwo głoszenia słowa. Będziemy głosić słowo i dziś będziemy zbawieni od jednej z tych warowni protestantyzmu. Tak? Teraz przejdziemy do listu do Rzymian. List do Rzymian. Do listu do Rzymian. Początek. Bo ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego, najpierw Żyda, potem dla Greka. W niej bowiem objawia się sprawiedliwość Boża, która od wiary wychodzi, ku wierze prowadzi, jak jest napisane, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Tak? Gniew Boży ujawnia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość, wszelką bezbożność i nieprawość, wszelką. Tych ludzi, co przez nieprawość, na przykład przez teologię protestancką, nakładają prawdzie pęta. Kłamią po prostu i wkładają w usta Pawła rzeczy, których Paweł nigdy nie miał na myśli, apostoł. To bowiem, co o Bogu można poznać, jawne jest wśród nich, gdyż Bóg im to ujawnił. Bóg nam te rzeczy ujawnia, nam, którzy czytamy Pismo Święte, przez Słowo Boże. I zobaczcie, co Bóg nam ujawnia na temat poglądów apostoła Pawła przez Słowo Boże. I w jaki sposób Bóg zrywa pęta tej nieprawości teologii protestanckiej, fałszywej, jaka została nałożona na myślenie większości chrześcijan. Albowiem do stworzenia świata niewidzialne jego przymioty. Tak, tu jest dalej mowa o objawieniu, generalnym objawieniu Boga. Podając się za mądrych, stali się głupimi. Zamienili chwalenie nieśmiertelnego Boga, niezniszczalnego Boga na podobizny obrazy śmiertelnego człowieka, ptaków, czworonożnych, zwierząt i płazów. No i to można odnieść do nauki kleru katolickiego, ale ten werset ja bym odniósł na przykład do kaznodziejów protestanckich. Podając się za mądrych, stali się głupimi. Tak?
Zaraz zobaczycie. Przemienili oni prawdę Bożą, na przykład dekalog, czwarte przykazanie dekalogu, przemienili oni w kłamstwo. I stworzeniu oddawali cześć. W jakim sensie stworzeniu? No bo kult niedzieli został wprowadzony przez Cesarstwo Rzymskie, a nie przez Pana Jezusa, ani przez apostołów. Zamiana szabatu na niedzielę została wprowadzona przez ducha tego świata, a nie przez nauczycieli Słowa Bożego. Okay? Do tego można odnieść słowo, to pismo. Dzieje apostolskie 20:14. Patrzcie, jakie to jest proste, jeżeli Bóg cię prowadzi w studiowaniu słowa. 24. Dzieje apostolskie 24. I tutaj mamy apostoł Paweł sądzony przed prokuratorem Feliksem. Co apostoł Paweł mówi? To ja jednak wyznaję przed tobą, kiedy się broni, przed oskarżeniami ze strony Żydów. Bo Żydzi twierdzili, że apostoł Paweł głosi przeciwko zachowywaniu prawa Bożego. To jednak wyznaję przed tobą, według drogi nazywanej przez nich sektą, służę Bogu moich ojców, wierząc we wszystko, co napisane zostało w prawie u proroków. Widzicie? Paweł apostoł mówi, że wierzy we wszystko, co napisane w prawie u proroków. Wielu kaznodziejów, czy to katolickich, czy protestanckich, nie wierzy w to, co wierzył apostoł Paweł. I wkładają w usta apostoła Pawła tezy, twierdzenia, których apostoł Paweł nigdy nie miał na myśli. Po prostu oni źle interpretują pisma Pawła. Tak? Wierzył we wszystko, co napisane w prawie u proroków. Zobaczymy zaraz, co Paweł wierzył naprawdę. Ale zobaczcie jeszcze, co o pismach Pawła mówił apostoł Piotr. 2 Piotra, 3 rozdział, 15 wers. A cierpliwość Pana naszego uważajcie za zbawienną, jak również umiłowany nasz brat, umiłowany nasz brat, umiłowany brat Paweł, według danej mu mądrości napisał do was. Paweł miał mądrość. Jak również we wszystkich listach, w których mówi o tym. Są w nich trudne. Są w nich trudne do zrozumienia pewne sprawy. Listy Pawła mogą nie być łatwe. Trudne do zrozumienia pewne sprawy, które ludzie niedouczeni, mało utwierdzeni opacznie tłumaczą. Jeżeli jesteś douczony i dobrze utwierdzony w Słowie Bożym, będziesz dobrze tłumaczył pewne trudne rzeczy z listów Pawła. W końcu zrozumiesz, o co miał Paweł na myśli. Ale ludzie niedouczeni w Słowie Bożym, mało utwierdzeni, natomiast silni w mądrości ludzkiej, bo skończyli jakieś seminarium i wkładano im do głowy pewnych dyrdymałków na temat Na temat apostoła Pawła. Tacy ludzie opacznie tłumaczą to, co mówi apostoł Paweł w listach. Tak samo jak i inne pisma też na opak tłumaczą. Na przykład Dzieje Apostolskie 15 na opak tłumaczą. Tłumaczą na opak na własną swoją zgubę. Widzicie? Na własną swoją zgubę. Większość protestantów będzie zgubiona. Razem z katolikami, tak? Do tego samego jeziora ognia i siarki trafią. Wy zatem umiłowani, kochani, którzy słuchacie, umiłowani. Bóg mówi, że jesteście umiłowani, tak? Ja po prostu przez wiarę już widzę was, którzy słuchacie tego, jak silnie się stajecie w Bogu, idziecie na cały świat i po prostu nauczacie Słowo Boże w prawdzie. <laughs> Halleluja! Wy zatem, umiłowani, wiedząc o tym wcześniej, strzeżcie się, abyście dając się uwieść błędom tych, którzy nie szanują praw Bożych, takich kaznodziejów, co nie szanują praw Bożych. Mówią, że każdy dzień jest szabatem. <laughs> Nie szanują praw Bożych, własnej stałości, żebyście nie doprowadzili do upadku. Tak? <laughs> A teraz posłuchajcie. Ezechiel 22. Paweł apostoł mówi, że wierzy we wszystko, co jest u proroków, tak? W prawie Bożym i u proroków. Zobaczcie, więc wierzył w to, co mówił Ezechiel. Ezechiel 22. <clears throat> I tutaj w Ezechiela 22, w którego wierzył apostoł Paweł, w słowa Ezechiela. Apostoł Paweł we wszystko wierzył, mówi. Zobaczcie, co Ezechiel, jaki zarzut stawia nauczycielom. Synu człowieczy, powiedz jej, tej niewiernej niewieście, Jerozolimie. Ty jesteś ziemią, która nie została oczyszczona, ani obmyta w dzień burzy, której władcy zamieszkali w jej środku, są jak lew ryczący, co rozdziera zdobycz, pożerają ludzi, zabierają bogactwa i kosztowności, mnożą wdowy wśród nich. Kapłani jej przekraczają moje prawo, bezczeszczą moje świętości. Nie rozróżniają między tym, co święte i tym, co świeckie, pospolite, zwykłe. Nie rozsądzają między tym, co czyste, a tym, co nieczyste. A na szabaty zamknęli oczy, także wśród nich doznaje zniewagi. Widzicie to? Przywódcy pośród niej są jak wilki rozdzierające zdobycz, rozlewają krew, zabijają ludzi, aby osiągnąć niesprawiedliwe zyski. Mnie to się kojarzy ze współczesnymi teleewangelistami, którzy głoszą o, wiecie, nauki o dziesięcinach i o ziarnie wiary jako darze ofiarnym, który ty przyniesiesz, dasz, wyślesz na konto takiego teleewangelisty. Oni to nazywają ziarnem wiary. Że dasz takiemu ewangeliście $100, to Bóg ci pomnoży i da ci $1000. Takie nauki głoszą.
Prorocy natomiast pokrywają ich winy tynkiem, głosząc zwodnicze zapowiedzi. Widzicie? Powierzchowna pokuta, powierzchowne nawrócenie. Nie głoszą dogłębnego odwrócenia się od grzechów. Głoszą zbawienie w Jezusie Chrystusie i bardzo mało głoszą na temat grzechu. Tylko obietnice głoszą, że Bóg cię kocha, Bóg ma wspaniały plan dla twojego życia, ale mało mówią o pokucie, o zmianie myślenia i o poddaniu swojej woli, o zapieraniu się siebie samego i poddaniu swojej woli Słowu Bożemu. Widzicie to? Zobaczcie. Jeszcze raz. Kapłani jej, jeżeli jesteśmy kapłanami Nowego Przymierza, patrzcie, tamci kapłani zostali odrzuceni. Wyłamani z drzewa oliwnego, suche gałęzie wyłamane, które nie przynosiły owocu dla Boga. Odrzucone. List do Rzymian, 11 rozdział, tak? List do Rzymian, 11 rozdział mówi o odrzuceniu tych gałęzi z drzewa oliwnego, które nie owocowały, bo byli nieposłuszni. Czym nie byli posłuszni? Kapłani jej przekraczali jego prawo, bezcześcili jego świętości. Szabat jest jego świętością. Ludzie, przeczytajcie w dekalogu, co jest świętością Boga. Święty dzień Boga Jahwe. Inne jego świętości, 3 Mojżeszowa, 23 rozdział. To są jego święte czasy. Nie żydowskie święta, jego święta, święta Boga Izraela. Bezczeszczą moje świętości. Nie rozróżniają pomiędzy tym, co święte i świeckie. Nie rozróżniają. A wszystko jedno. Ja obchodzę niedzielę, a nie szabat. Teraz niedziela jest szabatem, tak ludzie mówią. Albo mówią, każdy dzień jest dla Boga. Każdy dzień jest święty. No nieprawda, nie każdy jest święty. Tacy ludzie właśnie nie rozróżniają pomiędzy tym, co święte i tym, co świeckie. Są przewrotni. Nie rozsądzają pomiędzy tym, co czyste, a tym, co nieczyste. O, wszystko teraz czyste, używają wizji apostoła Piotra, mówią, wszystko wolno jeść. Ta wizja nie mówi o tym, że Chrystus oczyścił świnie. Mówi o tym, że ludzi oczyścił. Wizja Piotra mówi o ludziach, nie o wieprzowinie. Czyli mienili się mądrymi, a okazali się głupi ci wszyscy kaznodzieje, tak? Którzy głoszą takie przewrotne nauki. A na szabaty zamknęli oczy, także wśród nich doznaje zniewagi. To cała teologia protestancka. Na szabaty Boga zupełnie zamyka oczy. Zupełnie chcą pominąć ten temat. W ogóle na ten temat nie chcą rozmawiać, a jak podejmiesz ten temat, to uciekają jak karaluchy od światła. <laughs> Halleluja! <laughs> O, dobra, to Paweł apostoł w to wierzył. Paweł apostoł w to wierzył, w te słowa. I jeszcze pokażę wam, w co wierzył, bo wierzył we wszystko, co jest u proroków, tak? Halleluja, cudownie, ale ja lubię rozwalać. <laughs> A to w Jeremiasza jest napisane, że będziesz burzył, niszczył, wypleniał i wykorzeniał, a następnie będziesz odbudowywał i sadził. To jest u proroka Jeremiasza. Zaraz na początku, chyba w pierwszym <laughs> rozdziale. Ja to lubię robić. <laughs> 56 rozdział.
Izajasz tym razem, nie Jeremiasz. Izajasz, zobaczcie. Paweł apostoł też w to również wierzył. Niechże cudzoziemiec, który się przyłączył do Jahła, nie mówi tak: z pewnością Jahła wykluczy mnie ze swego ludu. Rzezaniec, czyli kastrat, także niechaj nie mówi: oto ja jestem uschłym drzewem. Bracia, nie narzekajcie. Zobaczcie, co mówi Bóg. Tak bowiem mówi Jahła kastratom, rzezańcom, którzy przestrzegają moich szabatów, moich szabatów, nie żydowskich szabatów, moich, mówi Jahła Bóg. Opowiadają się za tym, co mi się podoba, <laughs> halleluja, oraz trzymają się mocno mego przymierza. Dam Arka Przymierza, tak, tablicę przymierza. Dam miejsce w moim domu i w moich murach oraz imię lepsze od synów i córek. Dam im imię wieczyste i niezniszczalne. Halleluja, jesteście zachęceni? Lepsze. Dlaczego imię lepsze? Bo my to robimy, kochani, kiedy? Od roku, od dwóch, od sześciu, ja mniej więcej od 7, 8 lat. Nie od dziecka. Dla nas to jest trudno przestawić się. No jest trudno i zobaczcie, Bóg to doceni. On wie, że jest trudno dla nas. My musimy się postawić całemu temu królestwu świata, tego świata dookoła, całej tej pogańskiej kulturze. Dlatego właśnie ludzie nie chcą zachowywać szabatu, bo to jest wielkie wyzwanie dla ich stylu życia. A my, którzy podejmujemy to wyzwanie, Bóg wie o tym, że jest to wyzwanie i da miejsce w Jego domu, w Jego murach, imię lepsze nawet od synów i córek. Dam im imię wieczyste, niezniszczalne. No my jesteśmy Izraelita, kochani. Izraelita, <laughs> halleluja. Cudzoziemców zaś, którzy przyłączyli się do Jahła, żeby mu służyć, żeby miłować imię Jahła i zostać jego sługami, wszystkich zachowujących szabat. Kogo? Cudzoziemców. Bez pogwałcenia go i trzymających się mocno mojego przymierza, przyprowadzę na moją świętą górę. Gdzie? Do nieba, <laughs> tam na tą górę Narad, na najwyższą górę na północy, tam gdzie szatan chciał wstąpić. Bóg nas tam wprowadzi w duchu. I rozwesele w moim domu modlitwy, w twoim sercu, tam jest dom modlitwy, w twoim duchu, teraz, nowe przymierze. Całopalenia ich oraz ofiary, ty jesteś całopaleniem. Spalaj się dla Boga, płoń dla Boga, halleluja, płoń świętym ogniem. Ofiaruj się Bogu, halleluja, jako żywa, święta, miła dla Boga ofiara. Rzymian 12, żywa, nie martwa, żyj dla Boga, poświęć swoje życie Bogu. Halleluja, spędź czas w modlitwie wstawienniczej, czytaj słowo Jahła Pana na kolanach. Halleluja, Bóg ci da ogień z nieba. Rozpali cię, będziesz płonął, będziesz parzył. <laughs> Halleluja. Całopalenia twoje oraz ofiary będą przyjęte na Jego ołtarzu. Ty, twoje życie niech się stanie ołtarzem dla żywego Boga. Niech Bóg cię ożywi. Halleluja! Powstańcie sprawiedliwi, prawi w oczach Pana. Halleluja!
Bo dom mój, serce twoje, nasze ciało, dom ducha jego, Ruach HaKodesh, będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Widzicie, po co mamy się modlić? Żeby narody przywrócić do posłuszeństwa wiary, do posłuszeństwa słowu. Chwała Ci, Jahła Halahim. To jest właśnie to, w co apostoł Paweł wierzył. Więc jak apostoł Paweł mógł uczyć, nauczać i głosić przez swoje listy, na przykład Kolosan 2 czy Rzymian 14, że poganie nie muszą szabatu zachowywać? No to przecież byłby kompletnym schizofrenikiem taki gość, no. <laughs> Widzicie to? Halleluja. Kolosan 2 mówi wręcz przeciwnie. Mówi coś w tym stylu, że niech taki katolik czy protestant nie osądza ciebie i mnie, bracie, który zachowujesz święte dni Jahła, jego święta. A jego święta, jak ktoś z Biblii pamięta, to są uczty, to jest dużo jedzenia i picia. I właśnie dlatego asceci, gnostyccy, asceci, ludzie ascetycznie myślący mogą cię próbować krytykować z tego powodu. No? Z powodu, że za dużo jesz, za dużo pijesz. Właśnie w szabat, albo na Sukot, albo jakieś inne dni świąteczne Jahła. Tak? Widzicie? To o tym tam jest mowa. Cały kontekst na to wskazuje. Na ludzkie nauki i doktryny. A szabat i święta Boga nie są ludzką nauką i doktryną. Poza tym werset jeden jest tam kompletnie przekręcony. Tak. Właśnie jest przekręcony przez takich ludzi, co po prostu, jak apostoł Piotr mówi, niedouczonych w całym słowie, niedouczeni, nieutwierdzeni. I przekręcają listy Pawła na własną zgubę. Tak? No. Hallelujah. Kochani, go home, read your Bible. To tyle w skrócie. Bądźcie zachęceni. <laughs> Bądźcie rozpaleni. <laughs> Tak jak słowo mówi. Bądź gorący albo zimny, bo jak będziesz letni, to cię wypluję z moich ust. <laughs> Także, kochani, po prostu tak, niech będzie tak, nie, niech będzie nie, bo co ponadto to jest od diabła. Zero kompromisu, ale kochajmy ludzi. A jak chcecie pokrzyczeć, nawrzeszczeć na diabła, to w modlitwie wstawienniczej. Nakrzyczcie na niego tak mocno w modlitwie wstawienniczej, sam na sam przed Bogiem, że będziecie już tak zmęczeni i gardła będą tak zjechane, że jak będziecie z ludźmi rozmawiać, to pozostanie w was jedynie wysezenowana łagodność Chrystusowa. Do ludzi z miłością, z delikatnością, z cierpliwością. Nie wstydźcie się mówić ludziom, że ich kochacie, że Bóg ich kocha. Trochę trzeba do ludzi podejść jak do małych dzieci, no bo to są po prostu, wiecie, są jak małe dzieci. Nie mają zrozumienia, nie są dojrzali duchowo, nie mają rozeznania. Po prostu musimy ich traktować jak dzieci, z cierpliwością, z łagodnością właściwą Duchowi Bożemu.
I powolutku po prostu Duch Boży będzie ich przekonywał o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie. A jak po prostu spotyka was jakaś niesprawiedliwość, jakieś zupełnie niedorzeczne słowa ze strony ludzi, czy to niewierzących, czy ledwo wierzących, <laughs> to nie, czy wierzących inaczej, <laughs> to po prostu przyjmijcie to z pokorą, z łagodnością. A jak się wam w środku aż tam krzyczeć, ja sam przez te takie sytuacje przychodzę, aż się krzyczeć chce w środku, to do komory modlitewnej i nakrzyczeć na diabła. Myślę, że to jest dobra rada. Halleluja, kochani. Go home, read your Bible. Dawajcie komentarze, jakieś fajne świadectwa, jak macie ku zachęcie, jak tam Bóg działa w waszym życiu. Halleluja. Zachęcajmy się wzajemnie i bądźmy żywą ofiarą dla Boga. Go home, read your Bible.